Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnej serii. Zaczynamy kolejną serię. Jesteśmy na lotnisku w Dublinie. Tym razem lecimy Turkish Airlines e, do Istambułu, a z Istambułu dopiero lecimy do Dżakarty. Emirates kosztowały, jak sprawdzałem, tysiąc dziewięćset euro, a Turkish Airlines tysiąc sto dwadzieścia pięć euro, więc była duża różnica. Którędy polecę, to mi naprawdę bez różnicy. A sporo zaoszczędzone na apartament bez problemu jeszcze zostaje, na apartament w Dżakarcie. Dlatego wybrałem Turkish Airlines. Emiraty w sumie nie robiły jakiegoś szału według mnie. Wcale nie było to jakieś e, takie wypasione, jak to wygląda na tych reklamach. Lecimy teraz Turkish Airlines do Istambułu, cztery i pół godziny, cztery chyba godziny pięćdziesiąt minut lotu, a później aż jedenaście godzin lotu do Dżakarty. Także troszeczkę będzie tego lotu. No ale nic, jest jak jest, jest dużo taniej, osiem stówek taniej, nie? Także spoko. Tym razem zapraszam Was nie tylko do Dżakarty, ale również do Tajlandii. Na, do Tajlandii polecimy tylko na tydzień, a nie więcej. A, i wracamy z powrotem wtedy do, do Dżakarty. Bagaż nadany. Więc jeszcze została tylko kawka, odprawić się do gate'a i idziemy. Teraz wypakować te wszystkie drony, znaczy jednego drona i te wszystkie kamery i baterie i wszystko, jak mi to wyłoży na, na cztery różne tacki, to masakra. Raz zapomniałem laptopa wziąć, się wracałem, nie? Bo miałem tyle tacek. Mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie. Dobra, idę na check-in. No, nie było tak źle. Przez te bramki security, co sprawdzają bagaż. Nie było tak źle. Poszło całkiem sprawnie. Wyłożyłem całą elektronikę na jedną tackę, także nie było, nie było tragedii. Sprawnie, szybko, bez kolejki. Jedziemy dalej. Jakiś perfum trzeba kupić. Mało by mnie minął. <laughs> Zakupy zrobione, teraz idziemy. Kawa. Kawa musi być. No to jest masakra bez kawy, prawie cały dzień. Jeszcze tylko podładować sprzęty. Już stoję przed bramką, obiadek zjedzony. Kawka wypita, cappuccinko. Teraz tylko czekamy już na samolot do Istambułu. Myślałem, że, <laughs> że będzie pusto na lotnisku, a tu kurczę ludzi dzisiaj leci pełna hala.
Ludzie nie świętują, chociaż to lecą, lecą tam do Egiptu i takie kraje, to może oni nie świętują, ale, ale jest, jest bardzo dużo ludzi na lotnisku. Startując z Dublina, szybko zostawiłem Irlandię pod gęstymi deszczowymi chmurami. Ziemia zniknęła pod grubą warstwą szarości, jakby nie chciała pokazać swojego oblicza tego dnia. Krople deszczu jeszcze przez chwilę ślizgały się po oknie samolotu, zanim wiatr na wysokości je rozwiał, zostawiając mnie z czystym, niczym niezakłóconym widokiem. Im wyżej, tym jaśniej, jakby ktoś odsłonił zasłonę i pozwolił słońcu znów zabłysnąć. Nad chmurami świat wygląda inaczej, spokojniej, bardziej odlegle. Gdzieś tam, daleko w dole, Irlandia tonie w deszczu, a ja już lecę w stronę zupełnie innej rzeczywistości. Podróż dłuży się w czasie, ale nagle niebo zaczyna się zmieniać. Słońce powoli chyli się ku horyzontowi, rozlewając po niebie odcienie pomarańczu, różu i złota. Chmury, które jeszcze kilka godzin temu wyglądały jak surowe, burzowe masy, teraz płoną ciepłymi barwami, jakby niebo chciało pożegnać dzień najpiękniejszym spektaklem. Słońce zachodzi, ale przede mną wschodzi nowa przygoda. Indonezja już blisko. No dobra, tu się słucha porządnej muzyki. Klasy, klasyka. A tu wjechało jedzonko. Wziąłem sobie wołowinę.
Nie wygląda jakoś bardzo smakowicie. Wygląda jak burger. Do tego nie wiem co jest, jakiś pomidor chyba z fetą. Nie wiem co to jest, deser, może woda, masło i bułka. I druga woda. Takie jedzonko wjechało w Turkish Airlines. Także smacznego, Mirek, dzięki. Nie ma za co, proszę. I pojedzone. Był to niestety tylko burger, ale całkiem spoko, jakby grillowany burger. Wołowinka. Nie pamiętam jakie było w Emiratach. Tak porównuję co z Emiratami. Ale tak jedzenia było na w Emiratach więcej. Było jeszcze czekolada, jakieś ciasteczko, coś tam jeszcze, nie pamiętam. Pamiętam tylko, czy wołowina była w kawałku, czy była mielonka, tak jak tutaj. Musiała być w kawałku, bo bym chyba zapamiętał. Ale, ale całkiem dobra ta mielonka była. Jakby grillowana. Także pojedzone. Wracam teraz sobie do mojej muzyczki i relaksuję. Miałem kurczę edytować film, ale zapomniałem sobie wziąć iPada z, z tego, z plecaka, a nie chce mi się teraz tutaj ludzi przesuwać, bo siedzę pod oknem. Jak będą gdzieś szli do toalety, to sobie wtedy go wyciągnę. I ładowarkę tam mam jeszcze.
Z wysokości Stambuł nocą wygląda jak gigantyczna mozaika światła, rozciągnięta między Europą a Azją. Miasto nie zasypia, pulsuje milionami lamp, reflektorów i neonów, jakby chciało przypomnieć, że jest jednym z tych miejsc, gdzie historia nigdy się nie zatrzymuje. Z okna samolotu widać długie wstęgi oświetlonych dróg, wijących się wśród zabudowy niczym świetliste arterie. Bosfor, ciemny i tajemniczy, przecina miasto na dwie części, a na jego tafli odbijają się światła mostów, tworząc hipnotyzujące refleksy.
No i wylądował w Turcji. Jesteśmy w Istambule. Właśnie kanapeczkę sobie wciągnę z kurczakiem. Mm. Mojego lotu jeszcze nie ma. Na tablicy w sensie dopiero zero czterdzieści pięć będzie informacja, a tutaj jest tam chyba trzy godziny różnicy do przodu między Irlandią a, a Turcją. Więc czekamy do zero czterdzieści pięć na informację, gdzie, gdzie bramka. I w międzyczasie gdzieś pójdę jeszcze póki... A nie, to już mogą być sklepy pozamykane, ale jak coś będzie otwarte, może jakieś obczaję perfumy, zobaczę jakieś perfumy, w ogóle co tutaj jest. Jestem po raz pierwszy w Is- Istambule. Także w Turcji. Ha. Na lotnisku co prawda, no ale jestem. Póki co ceny to załamują, bo za kanapkę, za takiego rolka, bagietkę trzynaście euro. trzynaście euro. Nie wiem ile cappuccino. Yy, nie widzę tutaj ceny cappuccino. Ale bagietka trzynaście euro. Nawet w, w Polsce nie ma tak drogo, w Irlandii nie ma tak drogo. I chyba nigdzie na świecie, może przesadzam, na świecie, tam gdzie byłem, tam gdzie byłem, to jeszcze tak drogo nie było, nie? trzynaście euro za bagietkę. Cyrk. Okej. Więc do Wi-Fi, do Wi-Fi lotniskowego nie mogę się podłączyć bez hasła. Znaczy się bez numeru telefonu. Moje obydwa numery, ani polski, ani irlandzki, nie działają. Yy, także trzeba będzie zmienić sieć. W końcu jesteśmy jeszcze w Unii Europejskiej, zdaje się. I e, szukam jakiejś... E, znaczy tak, bez hasła się nie podłączy do sieci, to ciekawostka. E, są jakieś maszyny, gdzie się skanuje paszport, bo tutaj się pytałem. Są jakieś maszyny, gdzie się skanuje paszport i wtedy dopiero maszyna da hasło do sieci. Także tak tutaj się podłącza do internetu lotniskowego. Ale była jedna maszyna, ale nie działała. No i idę, idę przez to lotnisko, kurde, wielkie jak szlak. I, i nie mogę tej więcej żadnych maszyn znaleźć, tylko ta jedna była.
Także nie wiem, czy będę miał internet. No nieważne. No i to są chyba, i to są chyba właśnie te maszyny, ale kolejna nie działa. Przeskanowałem przez to paszport, pikło tylko, ale ekran, ekran dalej nie działa, także chyba będę bez internetu. Zaledwie dwie, druga maszyna, ale lotnisko wam, ale lotnisko, powiem wam, jest potężne. Naprawdę. Szedłem i szedłem i dalej końca nie widzę. Nie chce mi się tam iść, bo tam już sklepów nawet nie ma. Wszystko jest jak, jak na każdym lotnisku. Czekajcie, o coś mi się tu pokrzywiło. O. <clears throat> Także lotnisko jest naprawdę potężne. A maszyny tylko dwie do internetu. Także przyszedłem się tyle na darmo. No ale dobra, no, trochę ruchu. Siedziałem cztery i pół godziny w samolocie. I jeszcze się nasiedzę do drugiej czterdzieści teraz, także idę gdzieś poszukam, może ktoś mi da jakiś kod do tego internetu. Powiem wam, kanapki trzeba sobie zrobić na drogę, bo drogo na tym lotnisku jak Holender. Naprawdę. Wziąłem sobie, kręcę się, kręcę, muszę gdzieś usiąść, bo mnie już nogi zaczęły boleć, takie wielkie to lotnisko. Wziąłem sobie tutaj, e, taka fajna, ładnie wygląda knajpka. E, jakieś tam są chickeny, burgery, pierdoły. No i wziąłem sobie e, kanapkę z wołowiną i cappuccino, ale cappuccino jest dużo mniejsze niż w tamtej knajpie. I zapłaciłem prawie taką samą cenę. Kanapka i cappuccino gorsze, gorszej jakości. Także róbcie kanapki na drogę, bo tutaj na tym lotnisku można pójść z torbami. A kurde, gorące. Cappuccino też takie sobie, nie? Ale ogólnie miejsce całkiem fajne. Tam można się drinka, piwo napić, a tutaj można zjeść i cappuccinko sobie strzelić. Wciąż czekam na, na bramkę. No. Cały czas próbuję się podłączyć do sieci e, z moimi numerami telefonów. E, Orange podłączył się, ale pokazał, że prawdopodobnie wyczerpała się data. Chyba Orange, bo nie wiem, one się zmieniają co chwilę. Ale podłączyłem moją irlandzką Manver i pokazało mi Że na roamingu specjalne rejty są, ale ja z tą Air miałem już problemy, bo nawet pojechałem do U K i mi i, i nie mogłem się połączyć przez internet nawet, nie? Nikt do mnie się nie mógł dodzwonić, a i przez in-, i internet też mi nie działał, także Air to jest lipa, wydaje mi się. Byłem w trójce, trójka mi zawsze działała na U K czy na, czy w innych krajach, a, a, a Air mi nie chce działać, także po powrocie od razu wymieniam sobie sieć z Air, wracam z powrotem na trójkę, pomimo tego, że w trójce jest internet trochę wolniejszy, ale też nie wszędzie. No w każdym razie wracam na trójkę i tyle, nie? Mogłem to zrobić wcześniej, jak zauważyłem, że są problemy z nią. A teraz nie mam internetu w ogóle. Hmm. A zobaczę, może S M S-y działają, te co przychodzą. To bym się wtedy podłączył do tej sieci lotniskowej. Ok, sprawdzam. Ok, udało mi się podłączyć do internetu, ale tak w zasadzie to chyba była tylko moja wina. Zacząłem narzekać na te sieci. Ok, nie działa mi internet ogólnie na sieci G S M, ale podłączyłem się do sieci G S M, jedynie że ten internet działa, więc, e, przyszedł mi S M S z kodem do, do sieci tutaj na, na Wi-Fi, tym darmowym. Więc mam internet, udało mi się podłączyć. Aha, a dlaczego nie, nie mogłem się podłączyć do sieci? Bo miałem ustawione tylko L T E. A jak zmieniłem na L T E i W C D M A, W C D M A, chyba tak to się nazywa, to nagle sieć się pojawiła. Po prostu nie obsługiwało jednego pasma i dlatego, dlatego nie mogłem się podłączyć do sieci tej G S M. Jestem już podłączony do sieci G S M, mam, mam internet, udało się, przyszedł mi kod, e, do, do sieci, także jestem online. No, to tyle na razie, jest internet. Dalej czekamy na jakąś informację o bramce, jeszcze zostało mi czterdzieści pięć minut. Kawka jest, cappuccinko, także jest spoko. I internet. <laughs> Do później. Znalazłem maszynkę do internetu, zobaczcie, jaka kolejka jest do niej. Chyba jedyna działająca. Chyba jedynie, jedyna działająca maszyna i tam się skanuje paszport i się robi, i się dostaje kod do internetu. Takie rzeczy. Siema. Ja już zapakowany jestem w samolocie. Jest to ten duży samolot już. Trzy rzędy. Zobaczymy później, czy się jedzenie różni.
E, fotele póki co spoko, ekrany jeszcze nie działają, także nie pokażę wam, co tam będzie, ale są podobne do tych, co w tamtym samolocie. Myślę, że myślę, że że będzie to samo obsługa, nie? I takie same opcje. E, chyba jest mniej miejsca na nogi w tym samolocie dużym niż w tamtym, co żeśmy lecieli. Także nawet nie chyba, tylko na pewno jest mniej miejsca na nogi. Już niby większy samolot, a miejsca mniej. O, bo nawet jak się wyprostuję, to dotykam kolanami do następnego fotela. Także na sto procent jest mniej miejsca. Ponad jedenaście godzin lotu i lądujemy w Dżakarcie. Musicie mi dać chyba trochę czasu, żebym odespał ten lo-, te, to, ten lot, tą podróż w sensie, tyle godzin i zmianę czasu. Znowu będę chodził tydzień do tyłu, także lepiej odeśpię, z dwa, trzy dni odeśpię. Później Sylwestra jeszcze, o. Także dajcie mi chwilę, niech odeśpię i, i będziemy działać z filmami. Mamy jeszcze w tym systemie dodatkowo dwie kamery. Jedna jest do przodu, druga jest w dół. A jest jeszcze trzecia, ale chyba nie działa. Ale do przodu fajnie widać. Póki co na razie tyle zauważyłem. Okej. Wjechał kurczak. Jedzenie bardzo podobne jak w tamtym samolocie. Kurczak z warzywami, jakaś sałatka, deser. I pewnie jeszcze będzie bułka, tak jest. To samo co w tamtym samolocie. Także jedzenie chyba było lepsze w Emiratach. Dobra, biorę się za jedzenie. Smacznego, Mirek. Dziękuję, Mirek. I po Wigilii, kuźwa. No, jeszcze śniadanko dają. Znaczy, tak naprawdę to jest raczej po południu, a dla nas to jest chyba śniadanie.
Mm, omlet, jakieś tam pierdoły. Jeszcze chyba bułka powinna być, bo jest dżem. A tak poza tym jestem taki zmęczony, że masakra. Spałem na łokciu kilka razy. Oglądałem dwa filmy. Nic nie edytowałem, bo jak zjadłem wtedy ten obiad, to od razu w drzemkę. I później tylko było coraz gorzej. Także samo spanie cały czas na łokciu i, i tyle. Zero, zero edycji. No cóż, będę miał czas na edytowanie. Dobra, biorę się za tego omleta, póki ciepły. No i wylądował w Dżakarcie. Całkiem sprawnie, szybko poszło z wizą. Trochę kolejka była, nie chciałem tam nagrywać, bo tam ci wszyscy celnicy czy ktoś tam. Eee, z wizą poszło szybko, bagaż, kurczę, podeszłem do taśmy, patrzę, mój jedzie. Także też prędko cztery. Tak wygląda hala, jest dosyć spora, ładna, zielone, dużo zielonego. No. Także, a i taka ciekawostka, ostatnio wypełniałem deklarację to e, dla celników, bo mi tak powiedzieli w, Emi- w Emirates, a tym razem zapomniałem w ogóle o tym, nic nie wypełniałem i normalnie. A kurczę, czekaj, bo to jeszcze tam dalej jest. Chyba. O, jeszcze mogą być problemy, także nie będę się cieszyć. Idę dalej, zobaczymy. Tak mi się wydaje, że ja tam tą deklarację zostawiałem. O, jest, popatrzcie się. Tutaj jest to właśnie, trzeba to wypełnić. Ja tego nie wypełniłem. Dobra, to biorę się za to. Okidoki, deklaracja wypełniona, wszystko online poszło sprawnie, zeskanowałem Q R kod i, i wypełniłem. Tam pytało, ile bagaży, czy coś wożę. Wszystko nie, nie, nie. Do dziewięćdziesięciu dni, o co tam doczytałem, że jak się przebywa do dziewięćdziesięciu dni, to nie trzeba rejestrować w ogóle e, e-mail, numeru telefonu. Także nie wiem, dlaczego wtedy taka panika była, ale okej, spróbuję. Teraz sobie kupię tylko numer i zobaczymy, jak to będzie, nie? Idę, bo tutaj celnicy stoją i patrzą, ju. No i już przeszedłem przez celników, przez wszystko, bagaż mam swój. I jadę na swój apartament, jak się walnę do wyra. Znaczy wezmę prysznic najpierw, później się walnę do wyra. Masakra. Jednak ta podróż męczy ponad jedenaście godzin z Istambułu do Istambułu, cztery ponad. Także, no i, no i czekanie oczywiście w Istambule. Trzy godziny chyba czekałem. Czy jakoś.
Także trochę tego było. Teraz jedziemy prosto do hotelu. Także chyba już nie będę nagrywać. A, nagram wam jeszcze ten, e, ulicę Dżakarty nocą. W sumie żeście widzieli, ale co tam, nagram jeszcze raz, może będzie ładniej. Zobaczymy, czy Dżakarta się zmieniła. Okej. To poglądajcie sobie ulicę Dżakarty, a ja na dzisiaj już kończę. Do zobaczenia jutro pewnie, albo pojutrze, nie wiem, muszę się wyspać dobrze. Hej. A i jeszcze poproszę Was o subskrypcję, e, lajki i komentarz oczywiście. Nie krępujcie się, subskrybujcie i walcie w tego dzwona, co tam jest, żeby dostawać powiadomienia. To na razie i do następnego. Thank you. Dżakarta. Dżakarta. Ale powiem wam,
Czekajcie.
powiem wam, ten zapach Dżakarty od razu jak wyszedłem na zewnątrz mi się przypomniał, ale ja pierdziusiam, jak fajnie. Ma taki specyficzny zapach, naprawdę. Jest zarębiście, ale się cieszę, że tu wróciłem.
Wychodząc z lotniska, trafiłem prosto w objęcia tropikalnej nocy. Powietrze było ciężkie, ale nie przytłaczające. Było w nim coś znajomego, coś, co mówiło mi, że znowu jestem tutaj, że znowu zaczyna się nowa historia. Światła miasta odbijały się w mokrym asfalcie, skutery mknęły między samochodami z precyzją niemal artystyczną, a w oddali widziałem rozświetlone wieżowce, wysokie, nowoczesne, jakby chciały przypomnieć, że Dżakarta to miejsce, gdzie przeszłość i przyszłość tańczą w jednym, chaotycznym, ale pięknym rytmie.